Cześć, Tomasz Doktorski, blog konsolowiec.pl się kłania. Kolejny screencast z Motorstorma Apocalypse. W tym screencastie przedstawię Wam jedną z największych wad tej produkcji, jaką są, no właśnie, zaraz zobaczycie. Wybieram wyścig. I tak, wczytywanie. Wczytywanie, największa wada Motorstorma. Zobaczcie, ile to trwa. Tak, jeszcze, jeszcze. Jeszcze czekamy, jeszcze. Zaraz pojawi się filmik.
Masz też jest nowy w Motorstorm jak ja. Obczailiśmy festiwalowe party.
Człowieku, ten stary lotniskowiec przewozi pojazdy, mechaników, helikoptery, ekipę medyczną, w ogóle wszystko, co jest im potrzebne.
Jasna cholera, co tam się dzieje?
Mamy się ścigać tam?
Tak, no filmik fajny, ale co? Znowu wczytywanie. Brak po prostu słów. Naprawdę nieraz wyścigi są bardzo krótkie, szczególnie te, w których chodzi o eliminację przeciwników. I takie wczytywanie wydaje mi się, że trwa dłużej niż sam wyścig, co jest po prostu jakąś małą masakrą. Także jeśli chcecie kupować nowego Motorstorma, to przygotujcie się, że trzeba naprawdę, naprawdę dużo czekać na wczytywanie kolejnych wyścigów. No i to była największa wada tej gry. Jaka będzie nasza końcowa ocena, to już powie czy napisze Wam Piotrek, do którego gra leci. Cześć, czołem.